Siemanko, wiem, że dawno mnie nie było, ale powracamy z filmikami. Mamy nowy sezon. Jest tryb LEGO Fortnite i zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Może trochę przyciszę piosenkę, że coś... coś... O. Może będzie dobrze dla was? No i patrzcie, jak to ładnie wygląda, jak zatańczę emotkę. Na razie jest wyłączone, ale można też stworzyć swój, swój świat. Więc to jest, widzowie, najlepsze. Oczywiście gramy rankedy. Nie grałem. Mam na razie brąz trzy, ale blisko jestem do srebrna, bo mam <laughs> yy, nie wiem ile mam. Na razie ja nie mam w tym w ogóle żadnego karnetu, bo ym, nie mam fałdolcy i ogólnie są zadania. I za y, ogólnie za tydzień powróci, powrócą takie tutaj y, będą y, prezenty, że można otwierać do tam do, do, do któregoś tam. I to będzie właśnie dobrze. Jak widzicie, mam ledy, mam y, klawiaturę z ledy, mam słuchawki z ledów, mam myszkę z ledów. O, nie wiem czy widać. O, nie wiem czy widać, ale mam. Mam też pilota. Nie wiem czy to dobrze widać, ale yy, ogólnie będzie. Mam tutaj ledy zarobiste. Wiem, długo mnie nie było. Czekajcie chwilę, aż się połączę. Dajcie mi chwilkę. Yy, ogólnie już mamy, yy, więc skoczymy jak no byle gdzie. Ja trochę przy widzowie przyciszę. Mm. We go always. Przypominam, żebyście dali subskrypcję, łapkę w górę. Jeżeli się bardzo wam spodoba ten film, no dajcie z dzwoneczkiem. No musi być. Lambo powróciło. Jedyne co to jest dobre. Czekajcie, bo rękawę muszę sobie podwinąć. Ym. Nowa pompa jest.
Jest nowe bieganie. Yy, I nowe, yy, jakby przyspieszyli szybkość yy, postaci. Yy, no. I ogólnie jak wejdziecie do tego starego, to się od razu powinno zmienić na nowe Lambo, ale się widzowie nie zmienia. Więc nie wiem, co się zepsuło, ale coś na pewno. Ja mega lubię. No. O, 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 nie, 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 nie. Proszę, ja nie chcę. Dopiero co to wziąłem. No kurde. Dziękuję. Widzimy się, widzimy się, gdy będą jakieś chłopy. Więc no. Dobra, widzowie, były jakieś chłopy? Yy, yy, jednego zabiłem. Już. Yy, nie wiem, gdzie jest mój samochód. Halo? Samochodziku. Yy, mam nadzieję, że nie zginę. Hehehe. Czekajcie, bo ja w ogóle nie kojarzę mapy, nie? I zobaczcie, jak to się fajnie buduje. To jest chyba nowe budowanie. Nie, to nie. Myślałem. A! Nie. Czy mi to w ogóle zabrało? Boję się tak chodzić sam. Nie wiem, bo mogą być... No właśnie. Tylko gdzie oni są? O. Dobra, ale mam aima. Aha, nieważne.
W tym sezonie można... No, super. Już to jest broń na wyczerpaniu, doskonale. Coś tam buduje, czy mi la... tak laguje mi gra? A właśnie! Ty, bo tu jest dużo ludzi. Mi się nie chce, bo to jest medalion. W sumie? Chyba nikogo tu nie ma. A cholera, jednak jest. A, to są same boty, ale nie chcę się z nimi bić, bo to bez sensu i tak. Po co się bić z botami? O. No super, namierzyli mi kolejny raz. Nie chce mi się. Mhm. Mhm. Dobra. O, słyszę. Pociąg tam jedzie, no, no, no. I słyszałem te strzały. Znaczy, o, o, on... S W W. A to jest dosyć blisko. Chyba. Nie wiem. Ta. Essa. Nie, to jest dopiero chyba O G, nie wiem. Ile ja już zabiłem? Trzy osoby tylko. Zarąbiście. A do którego nie miał Aima? Aha. Choć sobie tak po prostu patrzył doskonale. Chyba. Nie wiem. Jeszcze nie widziałem. Tu, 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 tu. O, gdzieś widzę strzały, tylko kamerka mi zasłania. O, tu. Kurde. O, może się zbuduję tam. Jak coś tutaj ma wodę, nie? Kurde. Po co ja spadłem do tej gównianej wody?
No essa. Ja pierdzielę. To jest dopiero O G. Ja p- Skąd? Boty mnie zabijają, ja pierdzielę. Ty, boty mnie biją. Chyba. To nie, to nie bot. Myślałem, że to koronka jest. No pierwszy raz jestem celem, ja pierdzielę. Dobra, gówno mieliście. Ale jak to możliwe, kurde, że to jest dopiero widzowie O G. Czekajcie. Y, zaraz będę. Y, widzowie. Już mnie zabił od razu, jak się jakby wyłączyłem z tej, y, w sensie z O B S-a. Zatrzymałem O B S-a i chłopie strzelił. I uwaga, która g-, ranga będzie? Srebro jeden. Oj, oj, oj. Ale... Dobra. Zakończymy w to w legowym... No. Dobra. Yy, no. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że byliście. Subskrybujcie. Jeżeli wam się spodobał ten film, zostawcie łapkę w górę, a subskrypcję z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, filmy teraz by-, mogą być, no, co czwartek chyba. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Cześć!